Siema, z tej strony Majer, witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj odcinek trochę inny niż zwykle, ponieważ dzięki Adidasowi, a także r-golowi mam okazję iść na mecz Real kontra City. Jestem od dwóch dni w Madrycie. Jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, gdzie robiłem trening na podstawie analizy zachowań zawodników Realu i City z poprzedniego meczu, w którym było cztery do trzech, co powoduje, że ten mecz dzisiejszy będzie jeszcze bardziej emocjonujący, no to po zobaczeniu tego odcinka wpadaj pod poprzedni film i zobacz, jak to wszystko wyglądało, bo jest tam ciekawa historia z tym związana. Ja teraz ruszam na metro i na miejscu na Estadio Santiago Bernabeu widzimy się wraz z Lisem pola karnego. No i będę chciał dla Was zrelacjonować to, co się tam będzie działo i też zrelacjonować to, co się będzie już działo na boisku, no bo to jest najważniejsze. Ja się mega jaram, bo będę miał okazję zobaczyć zawodników, którymi na co dzień się inspiruję, których na co dzień analizuję, no i których można powiedzieć po części trochę na boisku naśladuję, bo tak to wygląda w momencie, kiedy jesteś trochę mniej utalentowany, no to musisz obserwować tych najlepszych po to, aby wyciągać z nich te wszystkie rzeczy, które są pozytywne, no i ulepszać swoją grę. Zawodnicy, którzy są trochę bardziej utalentowani, nie muszą tego robić, tylko pytanie, czy ktoś ma na przykład większy talent niż Phil Foden? Chyba nie, a ja się naprawdę mega jaram, że dzisiaj go zobaczę na żywo, bo ten zawodnik to jest klas, klasa światowa. Zresztą każdy, kto dzisiaj wystąpi w tym meczu, to jest klasa światowa, ale jego przede wszystkim e, nie mogę się doczekać, aż zobaczę w akcji. Ponoć wiesz, gdzie iść, także idę za tobą. Lisu, a powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo ja mówiłem, że zawodnik, nad którym ja najbardziej się skupię, to Phil Foden. Ty masz jakiegoś takiego zawodnika z Realu albo City?
No. Rudy.
Rudy?
Kevino De Bruyne. To jest w serduszku od zawsze chyba.
To ja poproszę, to po meczu mam nadzieję, że zrobisz jakąś krótką analizę tutaj.
Normalnie. Jak chłop hat-tricka strzeli, to będzie co analizować.
No i fajnie. <laughs>
To jest problem, problem jest tutaj taki, że ten. Kurde, w sumie ciekawe, ile tam ten tradu.
Lisu, wyszedłbyś na ligę youtuberów, nie? Na takie boiseczko.
Proste. Ja w domu takiego dywanu nie mam.
<laughs>
Jaki to jest w ogóle cały dzień tutaj przygotowany, patrz, pachołki co do centymetra ustawione równo. Ci robią rozgrzewkę tego, e, kaszanki, tam masz piłki, piłki masz e, ustawione równo.
Rozgrzewkę kaszanki.
Kurde, no taka organizacja, tyle ludzi, tyle wszystkich różnych, tu marketing, tu piłka, wiesz, tu coś, wszystkiego się tyle dzieje.
Nie, no to wiesz.
Piękna sprawa.
No ale i tak, największe wrażenie robi... Ale ile też trzeba włożyć pracy, nie? Żeby utrzymać taką płytkę.
Sprawa w sumie.
Jak już.
Co gość robi z piłą?
Jest Phil.
Kostek co w Fodenie zakochany. Rozgrzewa się City.
Nie no, ale co on ma? Jakościowe ruchy. Tak zwana elegancja techniczna. Phil Foden przeszedł do pasów z Fernandinho i pierwsze co zrobił to przyjęcie do kieszeni. Zobaczmy, czy powtórzy to. No to teraz przed każdym meczem robił sobie rozgrzewkę City chyba.
Fajną mają, fajną.
Fajna, no.
W ogóle u nas też mamy taką, że tak jakby trener robi tą rozgrzewkę z nami. Że na przykład masz takie, wiesz, a teraz robimy to, a teraz wiesz, i reagujesz na to, co trener powie i jakby wszyscy tym żyją i to jest taka trochę zabawa, trochę rozgrzewka, fajne to jest.
Okej.
I u nich właśnie trener jest z nimi i, i panowie, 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 i robimy coś tam, nie robimy coś tam.
No spoko.
Jakby to nie jest takie, że dobra, zróbcie tam dwadzieścia okrążeń ramion, tylko no tylko tak żyją tym, nie?
Ja jestem... Ja jestem właśnie ciekaw, no, no, no.
Widać, że
No rozumiem. Ja jestem ciekaw, bo wydaje mi się, że na takim poziomie, no to zawodnicy wychodzą już rozgrzani tak naprawdę, bo widziałeś, że oni przeszli od razu do piłki. Tam Phil Foden, czy tam inni zawodnicy trochę sobie podotykali tej piłki, porobili mi kilka ćwiczeń ogólnorozwojowych, ale bardzo szybko przeszli do podań, do zabawy piłką, nie?
kiedyś były takie legendy, że oni mają taką salkę, w której się rozciągają, rozgrzewają, ale to...
I, I widzisz, na przykład teraz robią aktywację, robili aktywację na gumach przed chwilą, a teraz już przeszli do takich dynamiczniejszych ćwiczeń, nie? Nie ma tego momentu zamulania głowy tymi ćwiczeniami ogólnorozwojowymi, tymi ciągle tymi samymi.
No.
Myślę, że jeszcze gierka będzie.
Ta i jeszcze gierka.
Wiadomo, że murawa dużo robi, ale ta jakość techniczna tam w tej gierce jest naprawdę na ogromnie wysokim poziomie. Phil Foden teraz.
Była duża kolejka do toalety?
Nie, nie, w ogóle.
Nie? W ogóle?
Idziesz? Zdziwiony jestem w sumie, jak oni dużo strzałów oddają przed samym meczem, bo my w rozgrzewce może mamy dwa strzały na lewą i prawą, a tutaj Mahrez, Foden, De Bruyne i każdy zawodnik, który występuje w pierwszej jedenastce, nie wiem, oddali chyba po dziesięć strzałów na stronę albo nawet więcej.
W stylu gry City piękne jest to, że oni naprawdę potrafią dobrze grać w defensywie. I to jest mega ważne. Na razie mecz do dwudziestej piątej minuty wygląda ciekawie. Kilka sytuacji z kontrataku, kontrataku Realu Madryt. Kilka sytuacji.
Vini to przedziurawił gościa, nie?
Właśnie Real Madryt ma teraz rzut wolny. No i City ze standardowymi swoimi akcjami. A jak to będzie dalej, to zobaczymy. Benzema.
Chyba do tyłu.
Modric przed chwilą się zdenerwował, widziałeś? Przez chyba... Oj, Real się bierze za rozgrywanie, zobaczymy, jak to się skończy. Nie no, Modric raczej nie straci.
No dziwny ten sędzia jest, tak. No wcześniej Foden dostał takiego łokieta trochę, puścił, tutaj też puścił.
Oj.
No widzisz, to, to był właśnie dribbling, który już musiał zrobić.
Mm.
No
No Walker chyba...
Już samo to przyjęcie było taktyczne.
Ale to jest to gonienie Viniciusa. Riyad Mahrez, mamy jeden do zera. Ogromny błąd, ogromny błąd defensywy City spowodował, że mamy jeden do zera. Ale co Mahrez wsadził po krótkim słupku? Poezja. Ale w sumie wszystko zaczęło się od Bernardo, nie?
Doczekali się. Halo. To tam raz ci nie wyszło i od razu chcesz się poddać?
Real, Real Madryt. Skąd to zwątpienie?
Musisz iść walczyć.
Mamy bramkę dla Realu i atmosfera robi się naprawdę mega gorąca.
To będzie sześć minut.
Oj, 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 co tu się dzieje? Aj, aj, dobre zachowanie w obronie. A, bo teraz nie ma tego, nie? Strzelonych na wyjeździe.
Grealish może sobie pnąć brodę teraz, bo tak to by nie było dyskusji nawet.
W sumie tak. Patrz. Dwa do jednego. Co się dzieje?
No! Co się stało?
Dai, Camavinga, ma quanto sei proprio...
Kto do tego może podejść?
trzy do trzech, cztery, cztery, trzech na trzech, mogli...
Jak, jak myślisz, kto do tego podejdzie? Co? Co on uderzył?
Tak.
Rzut karny dla Realu.
Che roba, ragazzi.
Vai la caipirinha!
Vai la caipirinha per me! Dai, muovete, con sti cazzo di video cinese.
Rigore. Zobaczcie, co się dzieje.
Vai Karim!
Ja wiem, co powiedzieć, za to się kocha piłkę nożną, Lisu, za to się kocha piłkę nożną.
Wiem, najebany jestem, przepraszam.
Masakra. dziewięćdziesiąta piąta minuta, trzy do jednego dla Realu Madryt. Katarczycy wrócą do domu nieszczęśliwi, ale co tutaj się działo?
Jak? Wy, wytłumaczcie mi mat- matematyczny wzór, proszę mi przedstawić jak. Ostatnia akcja, może półtorej, przeżyjmy to razem.
Nie mogę powiedzieć, że się cieszę razem z nimi, bo oczywiście byłem za City w tym meczu. Jest mi smutno, ale to jakie emocje przeżyłem, to jaka piłka nożna jest piękna. Ale mieszkać w Madrycie i być kibicem Realu dzisiaj to chyba jest najpiękniejszy moment w życiu, który może się zdarzać co roku, oczywiście, że tak. Mimo że Real w sumie te finały zdobywa, no dzisiaj zdobył ten finał po pięknej grze, nie, po nie pięknej grze, ale oczywiście po determinacji i zaangażowaniu, które zostawili na boisku, ale wracając do tego, że bycie po prostu dzisiaj kibicem Realu, no to piękne momenty naprawdę w ka- życiu, w życiu każdego kibica Realu.